Marcin, podaj papier. Ej, czemu tu tak śmiesz? No nie wiem, nie wiesz dlaczego śmieci. Nie chłopak sam. Dobra, mógłbym umy umyć rączki, bo... No co się śmiesz? Widzisz? Yes? Yes. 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 Proszę! A dziewczyny, że jedzie? Marcin, ja. pilnuj yes. Marcin, ale... Przepraszam, Pysy. widziałeś tą całą sytuację? Obserwowałem. Czy ty widzisz, jak to wygląda? Widziałeś, jak my wyglądamy? Ja. Proszę, żebyś z nami poszedł do pani dyrektor i powiedział, bo Pysy. to... Że... Oh, yes. ja. Zapraszam. Ja. Proszę, chyba musimy do psychologa. Zapraszam. Zapraszam. Do psychiatry, a nie psychologa.